O kurde, kajdanki. <gasps> Krzesło przesunąłem, moment.
Na razie będę chciał pana przeszukać. Odwróć się pan do mnie plecami.
No, już mnie tam przeszukiwał policjant jeden, ale dobrze.
Dobrze, spokojnie, pan. Czynności. Dobrze. Yy, za chwilę, za chwilę podejdę na górę. Yy, biorę panu lewą rączkę, prawą rączkę. Dobrze, pan teraz przeszukam. Kwestia pierwsza, ostatnia, Denis Hunt.
W porządku. Dobra.
Nóżki szeroko.
Co to jest Shift E? A. No bo niby, bo nie jestem pewny tego odgrywania tego. Szczerze powiedziawszy, nie wiem ile spałem, bo to było tak, że ja spałem, a później jeszcze s- nie, podobno przytomność straciłem, więc ja nie, nie wiem ile...
A strzelanina pana obudziła, czy, czy pan dopiero w szpitalu się obudził?
Yy, no, coś, coś tam, coś tam mi dzwoniło, tak zadzwoniło i później medyk był i tyle panu powiem w sumie. Więc tak naprawdę nie wiem ile, ile czasu byłem tak naprawdę
Dobra. A skoro pan spał, to rozumiem, że pan jest ofiarą.
bez tego.
A wie pan może, kto zaczął strzelaninę?
Nie, nie mam, to nie powiem panu.
Mhm, to już pan spał wtedy, tak?
Nie mam pojęcia zielonego. Nie, to już spałem, spałem, spałem. To nie mam pojęcia.
Dobra. Dobra, czyli podsumowując, przyjechał pan tam czarnym sedanem, który był tam zaparkowany z niejakim Felipe, Felipe Montes?
Tak, tak mi się wydaje, że z nim. Na pewno z nim się widziałem wcześniej.
Mhm. I jest on blondynem, tak?
Yy, no i z, z nim powinienem, wydaje mi się, że, że z nim podjechałem. A co ja z czatem, demon, kurwa?
Dobra, dobra, rozumiem.
Nic, nic nie powiedziałem, co, co czat napisał.
Aha, dobra, wszystko. No to chyba wszystko, nie będę o nic więcej pana pytał, skoro pan spał.
A co ty pierdolisz, kurwa?
Dobra, proszę za mną.
Kurwa, powiedz jedną rzecz, którą powiedziałem, którą czat napisał. Nikt nie napi- nic, nic z tego, co powiedziałem, nie było na czacie. Więc tu podobno był, znaczy, nie wiem, czy to jest gwarancja na to, bo dostałem w prezencie, ale ta broń była tutaj kup...
Dzień dobry.
Tu, ta broń była tutaj kupiona i po prostu... Ee, no nie będę owijał w bawełnę.
Pan pokaże.
Spaliła mi się broń, proszę pana. Wpadła mi do ogniska. Już panu pokażę.
Co pan robił, że panu do ogniska wpadła broń?
Pan zobaczy, tak to wygląda.
O Jezus, kurwa, chłopie.
No, na grillu byłem i mi kurka z nogawki wypadła, bo przy pasie nosiłem ją.
Wygląda, jakbyś do pieca ją wsadził.
Siema, Winier. Czy to ma jakąś gwarancję dożywotnią?
Albo jak...
Czy to można wyczyścić i będzie dobrze?
Wy... Wygląda jak sprasowana w samochodzie na złomowisku.
Niemożliwe. Podpalone jest tylko. Nic nie było prasowane, panie.
Dobra, pan da, spróbujemy.
Proszę.
Dobra.
O kurwa, jaka fryzarka. Czy szlifierka?
<laughs>
Powinno być dobrze, pan sprawdzi.
A co pan zrobił? Przeczyścił? Dobra.
Tak, wymieniłem panu całą górę i tam e, komponenty.
Można sprawdzić na strzelnicy?
No, na własne ryzyko.
Ty, Sergio, chodź na chwilę. Tylko się nie denerwuj. Bo jeszcze się, nie wiem, nie miałem okazji się zapytać.
No.
Po chuj ci ta lodówka cały czas, po co ty ją nosisz?
Weź spierdalaj.
Ale...
Chodźcie zrobimy, chodźcie zrobimy kurs na sadowniku, może się ta lodówka odpierdoli.
W moich oczach nie masz. Nie no.
Ale ona się pojawia i znika, jak paktofonika.
On już jedzie?
No, muszę szybko powiedzieć. Dzięki, że poczekałeś.
Dzień dobry
Spoko.
Szpadyna.
panowie.
O kurwa, <laughs> siema, co tam?
Dzieje się coś ciekawego?
Wypierdalaj stąd.
E, czemu?
Wypierdalaj, powiedziałem.
O, to pan! Pan, co handluje bronią. Witam.
Już poszedł stąd, kurwa, bo cię zaraz...
Witam, witam.
Spierda...
Chcesz dostać...
Spierdalaj tym skuterkiem, jojojo, bo nie możemy zbierać.
Dostaniesz zaraz po...
Już, już.
Jaką bronią? Kto handluje bronią, gościu?
Koszem pomarańczy dostaniesz zaraz, cymbał.
Ten, ten z koszem pomarańczy.
Kurwa, ty...
Co pan gazet nie czyta?
Nie. Jaką bronią? Kto handluje bronią, gościu?
Koszem pomarańczy dostaniesz zaraz, cymbał.
Ten, ten z koszem pomarańczy.
Kurwa, ty...
Co pan gazet nie czyta?
Nie.
Ty, obracasz mnie, ty.
Czekaj, ale...
A na, nasmarowałeś na niego w gazecie? Fifek? Fifek? Jak tam ty masz? <laughs>
Ty bić chce mnie, kurwa, spierdalam. Goni mnie, zobacz, ty. Dawaj, Zdzigbut, dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Trening z rana jak śmietana.
Ej, nie, ała!
Ty kurwo! Zajeb mu dzbana, szybko.
To wezmę chyba.
Już przesuwam się, już proszę.
Kto na motorku jeździ?
Panie, panie redaktorze, taka sprawa by była.
Co?
Co się stało?
Jakby pan tak, pan za dużo
Co, co?
Czekaj, czekaj.
pisze. Pan za...
Adrianek, chodź.
O, o,
Ła!
Stara koleżanka.
Ła!
Masz, kurwa.
No mnie bijesz.
No.
o.
Mówiłem, że się zemszczę.
Właśnie ten, właśnie chciałem powiedzieć, że ten, pan za dużo, oj, o ja pier...
Ej, zajebali nam busa, ty, Grande.
Dobra, chuj, dawaj, nagrywaj.
Czekaj, czekaj, odsuńcie się do tyłu trochę, bo was nie mogę objąć.
A to ten, co mnie uderzył.
Tak, no, no, no.
<coughs> Ja też idę z wami.
On też zdjęcie robi.
No, dobra, dawać, czekaj. Kurwa, mi się chciałem.
Poczekaj chwilę, jakąś pozę zajebiemy, nie?
Jak zrobić? No, dobra, będę robił.
Jest dobrze w chuj.
Jest super.
Ale wiecie co? Nie jesteś z ludzi, ale z waszej trójki Pismak najlepiej wyszedł na tym zdjęciu.
No bo ja to jestem przystojny.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Ten, ten gest jest dobry.
Nie no, Pismak kozak.
Zobacz, jaki on ma but w ogóle, zobacz, jakie on ma buty.
Widzieliście? Widzieliście, jakie fajne buty mam? A no właśnie, patrz, zobacz.
Zobacz, jaki...
Nacisnę je, to drzwi jęczą. Patrz, patrz, patrz.
Co?
Buty gdzie takie można kupić?
Normalnie. Limited edition na AliExpress.
O kurwa.
AliExpress to z Chin chyba.
No ta, no. Limited edition.
Alien Express.
Ile za to zapłaciłeś?
Panie Pismak, bo my tu mamy ten. Bo pan pewnie chce sobie tych kąsków.
Konflikt interesów.
Kurwa, co ty robisz? Co ty kurwa robisz, Grande?
Ty, co ty odwalasz?
Drapie Sewora.
Ale nie widać za wiele, kurczę. Masz tam na pewno coś?
Ja, ja, ja się myję.
Chcesz, może
Tam ten ruch nie jest jakiś
Ja, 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 ja się myję, a nie wiem, czy
sprawdzić.
za bardzo zamaszysty, ten ruch nie jest na tym worku.
grande.
Worek nie musi być duży, ważne, że...
A talkiem smarowałeś?
Że
Takie otwarte trochę.
Worek nie myję.
kurwa wiesz, że wąż jest długi.
Ważne, że pała jest wielka.
Worek może być mały. Z worka jest spuszczany regularnie, wiesz? Może twój jest duży.
A to dlatego tych świerszczyków tyle po mieście lata, to ty rozprowadzasz.
O ty kurwiaku.
O.
Dobra, już jest pomysł na kolejny.
Kolejny artykuł.
To patrz teraz. Puh. <laughs>
O ty, o ty, ej, ej.
Dobra, jedziemy.
Zobaczysz, popamiętasz mnie.
Ty, to jest moje auto.
Gil dostał gilem.
Palwrotki.
Nie no, to jest nasz.
Palwrotki, to jest moje auto.
To jest nasze.
Od dzisiaj będę jeździł za tobą. Będę jak twój cień.
No to jest moje auto, ja to zap... wypierdalaj.
Daj spokój.
Jak twoje auto? To
To żarty były. Znasz, nie znasz się na żartach?
Będę jak Tommy Lee Jones.
No. To przecież żarty. <laughs> Tak mi powiedziałeś.
Dobra, to jedziemy, tak?
Żartuję, żartuję sobie, chłopie.
No mam nadzieję.
Czuł, że nikt by nie jeździł tych owoców.
Tak, wszyscy by napierdalali.
No, no, no. O kurwa! Co ty zrobiłeś? Ała! Ała, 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 ała. Hmm. Co się odjebało właśnie? Nie!
Nie, właśnie miał takie długie włosy, taki dziwny głos. To chyba był ten skurwysyn.
Ładnie panu pachnie spod pachy. Co to za perfumy?
Ja pierdolę.
Kurwa, co?
A takie, takie naturalne, ale dlaczego pan wącha moje pachy?
Co tu się dzieje?
O, bo otwiera mi pan ją o nos, więc ciężko, żebym nie wąchał.
O.
O, no w sumie, w sumie racja.
Ja pierdolę.
Ja jebie.
Co tu się dzieje?
Tak zwany Chanel spod pachy. Pod.
A,
O kurwa.
No, wygina.
okej, okej.
Koko skurwielu.
Ty, ale to nie nasza fura.
I chuj, jedziemy.
Panowie se może tych pach nie wąchają.
Panowie, jest jakaś lepiej i bardziej opłacalna praca, czy nie?
Ja nie mam.
A się ro... Ty, przejechałem.
Oho, będzie montaż.
Trzyma pan pojazd tutaj na poboczu, tak? W bezpiecznym miejscu.
Panie, bo my jedziemy z sokiem.
W bezpiecznym miejscu, proszę pana.
Panie władzo, sok stygnie.
To tu na... Dobra, to podjedźmy do przodu.
Podejdźmy do...
Oho.
Tu. To jest wielki parking, a pan tam jedzie.
Chyba nie rozjebiemy tego.
Co pan robi?
To mój parking tutaj jest, firmowy, pan ze mną zjedzie. Tylko nie mogę szlabanu. O, pan wjedzie za mną.
Od razu, oho.
Panowie, mogę ich odjebać.
Do pojazdu.
Dawaj, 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 wariacie.
Proszę wrócić do pojazdu, proszę pana.
Wariacie.
Panie, my w robocie. Mamy wrócić?
<laughs> Zbałem go.
Bo my w pracy.
Panowie, macie jakąś kosę? Od tyłu ich zajebie.
Mamy wrócić? Bo my w pracy,
Nie mam.
W tym momencie.
proszę pana. Dobra. A...
No tak, my sprzedaliśmy, zapierdalamy wpłacić hajs do sklepu i na szatni będziemy za tobą czekali. No, dobra, elo. Dobra, on też już jedzie sprzedać i na szatni czekamy za nim. Kurwa, pasy! Grande!
Mhm.
Panowie nie jadą na galę?
No właśnie chcieliśmy jechać, ale nie możemy coś dojechać.
Właśnie chcemy jechać, ale...
No to panowie, panowie, zbierać się i lecimy na galę, bo ja też chcę jechać na galę, więc.
Znaczy my jeszcze musimy jechać się przebrać i ziomka zgarnąć.
No, chcemy tylko, no, przebrać.
No to, to pan jest wolny, no to jedźcie panowie.
No.
No to come on, dawaj, lecimy.
Na faście.
Tylko pasy, pasy, wariat.
A pan może nas karetką podwiezie na sygnale, będzie szybciej. Podwie...
Dobra, wyjebane ma na nas, dawaj.
O ta kurwa.
Zapnij pasy.
<laughs>
Złodziej!
O!
O, pan wysiada, chwila!
Co?
Nie swoje autko się zachciało?
To moje.
Tak?
No.
To co to za pan się pcha?
No on do ciebie się pcha! Nie do mnie.
Nie do mnie.
No drzwi ci otworzył.
O!
No zobacz.
Jakiś pojebany.
Mówię ci. Chciał mnie wyciągnąć z auta.
Jakiś pojebany. Ma za swoje, chuj.
Dobrze.